No kurwa, ale zajebisty stream.
Kiedy bliczek? Dobre pytanie.
O kurwa, Niko z helpem mam.
O, widzisz.
Kolorowo się robi.
Odkupiony już.
Galasz. Gość ma Kai level 2.
Aha.
Dawaj gypy!
To fajnie.
Dobra, zdodżuję.
Mam Warwicka, dobra. Robisz tak.
Ej, trzeba muzę ściszyć. Ślę ręce lewe.
Dobra, Tomek, spójrz na mój team. Nie może ci nie udać.
No masz zajebisty team. W chuj.
Dobra, niech będzie.
Zajebisty, ale na Jordlarza to za dużo, kurwa, widzę. A nie, czy nie? No.
No też pierdolka.
No bo kurwa, gość ma Lux wstawioną, dziwkę, szmatę. Level 1, kurwa, dziwka, robi 4 koła obrażeń.
Czemu ta Caitlyn jest nieśmiertelna, no? Co? Aha. Caitlyn z Giza, no tak, kurwa.
Muszę pomyśleć. Fiory mi brakuje do 6, do 8 pretendentów.
Chodź tym Sylasem tu.
A ty masz Kajsę.
No, na 1%.
No i chuj.
A.
Drugą trafiłem, kurwa mać, patrz!
Ja pierdolę. A ty masz mocny team.
No teraz to musi oddać. Jeszcze jej kryta chyba zrobić. Nie, co jej zrobić?
No, ten, kurwa.
Bo mam rękawice, mogę jej zrobić albo Infinity, albo... A nie, bo to smok, będą pełne itemy.
Jakbyś zrobił ten, jeszcze ten kostur Archanioła czy jakoś tak, to jest tak dobry item na nią. Jordlarz.
No jeszcze Shen?
<laughs>
Ja pierdolę.
Dobra, ty mi jednego Jonę...
O, idziesz.
Ja żyję, ale tylko Kajsa żyje.
Może coś zrobi.
No, zwłaszcza się w takim miejscu. A może? Kolega idzie.
No, kolega idzie.
No gypy, gypy.
Ale Kajsa jest niesamowita!
Ale Kajsa ciśnie.
O, ale ona jest piękna.
Ja pierdolę.
Dobra.
Nie no, bo...
Ty mi jednego Jonę wyślesz, albo nawet level 2, to by było zajebiście. Znaczy, bo ja na to tylko jednego trafiłem. Kurwa, Fiorę skipnąłem, jestem takim zjebem.
No ty tak lubisz skipować rzeczy, że to chuj.
Tomek!
Bo szukałem... Nie wiem, co ja szukałem, kurwa.
Co?
Zobacz, jak tam mój stream. Znaczy, laguje?
Drongo zacina cię aż.
Zacina cię. No.
No to zajebisty stream, kurwa.
Taki stream.
Dobra. Rozpierdol.
O!
O, wyszedłem nawet.
Ten Jason to
Może być.
Siema, Dumen.
Cześć, Dumen.
Ty, kurwa, gdzie jest?
Kurwa, działa.
Shen zniknął.
O, jednak nie działa?
Ale się bije na świra, ja pierdolę. Nie wiem, czy wygram.
Nie wiem, też.
No nie, bo jego Akali mi zmanszotowała Kajsa. Aha, już przegrałem.
Kolega przyszedł, a to chyba ten, co ciebie złącztował.
Jak ma Akali level 2 i Shaco, no to on.
Ma, no.
Niech odpadną z tej gry, bo ktoś mnie w 5 sekund wyjaśnił.
No to niech wypieprzają leś.
Jeszcze mi Kajsę wykupił tam, widziałem.
Dobra, nie stankuję tyle. No, zabił, gdyby zabił.
O kurwa, Rabadon.
Gówno.
Rabadona bym przyjął.